Witam was! Z tej strony Draconager, a oto przed wami drugi odcinek z serii Zagrajmy w Golf Peaks. No jak widzicie, jesteśmy w drugim świecie i tam dardam, mamy nową kartę. Ale serio, zastanawiam się, czy naprawdę można po prostu... No tak, no widocznie da się. Dobra, sprawdźmy to. Przeskok. To jest karta skakania. Więc nieźle. Okej. Nie wiem, jakoś po prostu chyba wygodniej mi będzie mimo wszystko używać tego, no, jakby to nie nazwać, kursora. Ale naprawdę, można w dowolnym miejscu. No dobra, no jak ktoś chce klikać gdziekolwiek, to spoko. Czyli tak, najpierw przeskoczyć. W którą stronę? No wszystko jedno. No i patrzcie, już się gra rozwija. To jest piękne. Dobra, czyli tak, to jest ruch w płaszczyźnie, to jest skok. No myślę, że to jest dość proste do zrozumienia. Dobra, tym razem chyba można spokojnie tutaj, tutaj i nie robi to różnicy. Czyli tak, skok, dwa, odbicie. Musiałem sobie wytłumaczyć jak krowie na rowie poza let's playem, że jak masz kartę jeden ruch na płasko i się odbijesz od ściany, to będziesz w tym samym miejscu. I chyba do mnie dotarło w końcu. Mam nadzieję, że mi to później pomoże no, zaczaić, pojąć, co i jak się tu robi. No mam nadzieję, bo jednak ja to mam niezłe problemy z tym. O panie, patrz, karta mieszana. Ale jajca. Dobra, czyli tak, kolejność jest taka, że najpierw skaczesz, potem się ruszasz. I tutaj jest to ikonka karty. Na karcie jest ikonka, że piłka na skos. No dobra. To też jest jakaś tam wizualna reprezentacja tego, z czym mamy do czynienia. I teraz tak, gra daje nam dwie ścieżki i zauważcie, że to jest... Że one się różnią. Dobra, pokażę to w praktyce, dobra. To jest dość oczywiste, że zaczynamy od tego, ale jeżeli teraz zaczniemy w ten sposób, no właśnie, no to jesteśmy w dupie. Więc tutaj już wybór ścieżki ma znaczenie. Gdyby było na odwrót, no w sensie ta karta była na odwrót, to wtedy tak, byśmy zrobili to tędy. Czajcie? Ta, ja też nie. <laughs> W sumie byłoby śmieszne, jakby teraz się pojawiła ta sama plansza, tylko właśnie z tą odwróconą kartą. Czyli tak. Ej, czy mi się wydaje, że tutaj też można skoczyć? To jest ciekawe. No tak, tylko teraz muszę wskoczyć. Czy może powinienem zacząć jednak od skoku? Nie wiem. Będziemy eksperymentować. Nie no, myślę, że git. Czekajcie, gdybym zaczął od skoku... Nie, wyszłoby chyba na to samo. Niektóre poziomy mają więcej niż jedno rozwiązanie. Na tyle, na ile się zorientowałem. Dużo skakania. Jak kangur na koksie. Skok. Ruch. Tylko tak, skoczę w ten sposób, to tutaj się stoczę. Nie wiem, czy mnie to urządza. Więc zacznijmy może od zwykłego skoku. I teraz tak, mógłbym to przeskoczyć, ale właśnie to wtedy przestrzelę, nazwijmy to. I wylecę poza planszę. Wiecie co? Kusi mnie, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Po prostu. Ja wiem, że to jest głupie, ale mam po prostu na to ochotę, okej? I sru. No i w pizdu. Także ciekawość zaspokojona. No i teraz tak, mam jeszcze dwie takie karty. Czekajcie, coś mnie zastanawia. Chciałbym coś sprawdzić. A, ruch jest w tę samą stronę, no tak. Trochę mnie zmyliło to, że strzałka jest w tę stronę, Boże. Ogarnij się. Dobra, po prostu się odbijam. Dobra, to zapamiętajmy, że się odbijemy. No tak, przecież wskazujesz tylko jeden kierunek ruchu. To ma znaczenie. To ma fundamentalne znaczenie. No dobra, to od czego by tu zacząć? Chyba że ogólnie byśmy... Ej, a jakby tak skoczyć w tę stronę, to to jest jak ruch o 3 w jedną stronę. Czy ja to rozgryzłem? Czy po prostu jestem tak durny, że mi się tylko tak wydaje?
O w mordę, nie mówcie mi. Ale numer! No to było całkiem sprytne. No, patrzcie. Takie cusie. Takie... Ma to jakąś nazwę w golfie? To nie są chyba bunkry, bo bunkry to były takie doły z piaskiem. Wiecie co? Może sprawdzę sobie tak na szybko. Spróbuję przynajmniej znaleźć, co to jest i widzimy się za chwilę. Dobra, żaden ze mnie golfista, coś tam znalazłem. Nie wiem, czy to jest konkretnie to, ale jest taki termin właśnie w golfie jak rough z angielskiego, tam sporo jest takich zwrotów z angielskiego. R-O-U-G-H. I że to jest taka jakby wyższa trawa, co technicznie się tutaj zgadza, aczkolwiek jeżeli ktoś się bardziej orientuje, to niech da znać, czy dobrze tutaj to ująłem, czy niekoniecznie, bo ja się mogę bardzo łatwo pomylić. No dobra, wnioskując po kształcie, to jest po prostu taki zmieniacz kierunku, taki odbijak jakby. No nie pomyliłem się. Także mamy już kolejną rzecz, więc fajnie. Nie będziemy się nudzić. O, dobra, rozwijamy formułę. Więc tak, jak odbije się, to tak. Raz, dwa, trzy. Tutaj bym skończył. I dalej. Raz, dwa, trzy. No to z kolei wylecę poza planszę, to nie. Czekajcie. Raz, dwa. Czekaj, ja się bym chyba musiał odbić tutaj, mam takie wrażenie. Dobra, zobaczmy. Tutaj o jeden. I teraz walnąć trójkę. Dobrze, że nie dwójkę, bo byłby smród. No dobra. Geometria! No dobra, teraz przeskakujemy. To jest istny skok wiary. No niestety grawitacja nie ulegnie nam. Nie powie pas i nawet taka trójka nam tu nie pomoże. Czekajcie, tutaj jest tak. Tu dwójka, tu trójka. Tutaj taki ruch. Dobra, ja muszę chyba zacząć skokiem potrójnym, tak to nazwę. Wymyślam sobie własną terminologię. Potem trójką tu i dwójką.
No tak, bo jakbym chciał tu skoczyć, no to tutaj wychodzi na to samo. To jest symetria z tego, co widzę. Idealna symetria. W sumie, jak plansze są symetryczne, to są ładniejsze, mam wrażenie, że też miało znaczenie przy projektowaniu. Dobra, zobaczmy, czy moje teorie się sprawdzą. I teraz Benz. I wychodzi na to, że miałem rację. Wzbicie w przestworza, ukończ świat drugi. Boże, ale to jest chyba kalka z angielskiego, te wielkie litery. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, jak tutaj przebiegał proces tłumaczenia, czy najpierw tworzyli angielską wersję, żeby... No. Zależy, z jakiego kraju jest ta gra, jakby nie patrzeć, no ale nie wygląda to zbyt estetycznie. Tak, świat ukończony, ale... No właśnie, jakby to powiedzieć... Gra mówi, że tak, a ja mówię, otóż nie. Uuu, 4 karty w talii, no to się robi ciekawie. No dobra, żadna opcja tutaj nie wchodzi w grę, jeżeli chodzi o po prostu pójście na skróty. Musimy zacząć z tej strony. Dobra, mam pewien pomysł wstępny. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Skok. Raz, dwa, trzy. Tak, chyba o to chodzi. Na pewno o to chodzi. No proszę, ten mózg jednak coś potrafi czasem. Zdolny, ale leniwy, jak to mówili w szkole, no nie? To jest po prostu eufemizm na idiotę. <laughs> Eufemizm to jest z kolei łagodniejsze określenie, że zamiast na przykład powiedzieć, że ktoś umarł, możesz powiedzieć, nie wiem, odszedł do raju, albo po prostu odszedł. Nie wiem, trafił do nieba. Tak chyba można to rozumieć. O matko, ale to jest powywijane, to jest krzywe jak plecy wielbłąda i to bakteriana tego dwugarbowego konkretnie. Swoją drogą, jeżeli nie rozróżniacie, ile garbów ma dromader i baktrian, to spójrzcie na pierwszą literę, bo masz dromader to jest D i tam jest jeden garb, a baktrian to jest B i ma takie dwa brzuszki, no nie? Ta literka. Genialne! Ja tak zapamiętałem to. I to jest cudowne. W każdym razie możemy się stoczyć. Jak zadziała tutaj odbicie się? No chyba po prostu odbije się od tego, no. Jak od ściany. No to to mnie nie urządza. I tak samo tu z kolei.
Mogę pójść tutaj w środek. To też jest dość ciekawe, ale jeżeli bym chciał coś zrobić, no to się odbije od ściany. Muszę trafiać w te ścięcia. Ja chyba muszę przeskoczyć. No, tak mi się wydaje. Czekaj, tu 1, 2, 1, skok. No i dupa, karty się skończyły chyba. Jeśli dobrze kalkuluję. No jest wyzwanie, no te ostatnie etapy naprawdę już potrafią dać w kość. Dobra, czego tu spróbować? Tu, tu. Ten środek jest ciekawy. No ten skok muszę zachować z kolei. Dobra, wypróbujmy cokolwiek. No i tak, co teraz nie zrobię, to jestem w dupie. No właśnie, utykam najzwyczajniej w świecie. No to mnie nie odbije. Chociaż takie elementy, które wykrywają, że jesteś obok, też byłyby fajne. No to moim zdaniem nie o to tutaj chodzi. No to z kolei jakbym się wtarabanił, to mnie zrzuci. Dobra, no to spróbujmy jakoś w tę stronę. To jest jakieś podejrzane. Dobra, sprawdzę swoją teorię. Tak, odbijam się. Nic się nie zmieniło. Zmarnowałem skok. O, rety, ja czegoś tutaj nie dostrzegam ewidentnie. To nie może być takie trudne. To tak jakby trzeba było dostać się na szczyt i się z niego stoczyć, no ale to tutaj trzeba by się dostać jakimś cudem, przeskoczyć to... <laughs> O kurde. Dobra, prawdę powiedziawszy, to ja muszę się nad tym zastanowić. Może wy już to rozgryźliście i teraz czekacie na mnie. No dobra, no to nie będziecie musieli długo czekać. Cięcie.
Metodą prób i błędów to rozgryzłem. Pamiętacie, jak mówią, że środek jest ciekawy? No właśnie. Tylko trzeba było dopracować swój pomysł. Dobra, to teraz tak. No dobra, no i co dalej? To dalej. No po coś masz ten skok. Może chociażby po to, żeby nie wtrążalać się w nie ten dołek, co trzeba. No to było całkiem niezłe, muszę przyznać. Ciekawe, jak ja sobie będę radził później. Uhuhu, czwórka, no nieźle, nieźle. No to może nie być koniec. Może jeszcze dostaniemy jakąś tam piąteczkę, jak taki no prymus szkolny. Kujonek. Dobra, mogę walnąć skok, który mnie wywali z planszy, to raczej nie do tego dążymy. Szkoda, że nie może sobie wpaść do tych dołków na przykład. Tylko musimy akurat do tego jednego konkretnego. No co, bo lepszy, bo flagę ma? Klasista jeden. Dobra, tutaj mógłbym wtoczyć się dwójką. Czwórką to ja mogę co najwyżej... Że czekaj, tutaj mam wrażenie, prędzej trzeba by coś zrobić. Dobra, zacznijmy od czwórki. No właśnie, dotarliśmy. Dobra, jedynka bez problemu wystarczy, żeby się sturlać. Skok trójką. O nie, no udało mi się, prawda? Jestem mądry. Świat ukończony. No patrzcie. Coś nie coś potrafią, no nie? Mam powód do dumy. Będę się tym chełpił. Kolejna korona zdobyta. Haha. Jestem normalnie jak no, jakiś himalaista. Czy inny. Jest jakieś określenie na osobę, która zdobywa góry? <laughs> Górnik. Nie. No w każdym razie nazwę się, jestem samozwańczym himalaistą. To brzmi zajebiście. No, pomijając ten przymiotnik samozwańczy, ale no, srał to pies. No, zamarzemy, wymarzemy, nic nie było. No dobrze. Tak więc, jak widzicie, idziemy całkiem sprawnie. Czeka nas trzeci świat i no patrzcie, coś tu mamy na tym podglądzie. Coś niby widać. Jakieś takie pomarańczowe, brązowe. Nie wiem. Ja chyba jestem daltonistą i ja mówię, że coś ma taki kolor, a ktoś mi mówi, że nie. Nie wiem. Albo może to kwestia po prostu tego, że różnimy się chromosomami.
No. To jest nawiązanie do płci. Biologicznej oczywiście. Także ten. No, taka ciekawostka, że jeśli dobrze kojarzę, to fakt, iż kobiety mają dwa chromosomy X wpływa na postrzeganie kolorów przez nie i one dzięki temu są lepsze w tej kwestii. Tak coś czytałem, ale nie wyjaśnię wam, jak to konkretnie działa. No. Zakończymy sobie taką ciekawostką z gatunku biologia, bo dlaczego by nie? Pal licho, że gra sportowo-karciana. Mamy trawę, trawa też jest biologią, tak? Będziemy się z tym kłócić? Myślę, że nie. Dobra. To póki co tyle z mojej strony, także dziękuję wam, moi drodzy, za obejrzenie i widzimy się w kolejnych odcinkach, a co za tym idzie też i światach. Tak więc do zobaczenia.